SHOTYGUN.
I pytanie do, do obu panów, szczególnie myślę, biorąc pod uwagę, że no, Alan, na konferencji miałeś z matematyką pewne problemy.
Oj tam, zmęczony byłem się, te pomyliłem.
<laughs> I znowu te wymówki, nie?
Aha,
Nie, żarty żartami.
Zestresowany było, nie zmęczony.
Um, ale, ale pytanie z czatu, ile to jest trzy razy trzy plus dwa?
Zestresowany.
No trzy razy trzy, no mnożenie, mnożenie jest pierwsze, tak? Nie.
Ja, ja tutaj, mnie nie pytali.
Nie, dwa plus... Kurwa.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę. trzy plus trzy razy dwa, no to trzy, pięć, ja nie wiem, kurwa. Ty.
trzy razy trzy plus dwa.
dziewięć, pierdolę, jedenaście, nie? Nie, kurwa.
Ale pytanie jest do obu, Denis, jakby nie uciekniesz.
No, ale powiedział pierwszy.
jedenaście.
trzy razy trzy plus dwa.
No jedenaście.
A tutaj?
Też mi się tak wydaje. Chociaż, no,
To jest, no.
I teraz, moi drodzy, podtrzymamy ich w niepewności, czy to jest prawidłowa odpowiedź.
pierwsze jest mnożenie. Pierwsze, pierwsze jest mnożenie, kurwa.
Ty, kurwa, ty, ja pierdolę.
Poznamy, <laughs> poznamy odpowiedź w kolejnym odcinku Rundek.
To jest, nie, bo to ja wiem, to jest kurwa, to jest ten, to jest po prostu stres.
Nie no, kolejność jest taka, że najpierw jest mnożenie,
No tak,
No.
później jest dodawanie,
mnożenie.
Tak.
więc... E,
Wiesz, jak niczego się praktykujesz cały czas.
On pomyślał pewnie o tym, to się zawsze zadaje. Bo takie jest troszeczkę jest, tak inaczej się układa.
tak, jest, jest, kolejność jest inna, że jest dodawanie najpierw.
Dlatego o tym pomyślał, ale, ale odpowiedział dobrze.
Mhm. No, no to widzicie, jakby ostatnim razem mieliśmy e, podchwytliwe zagadki, dziś mamy matematykę, a już w piątek zajmiemy się...
Najpierw jest mnożenie, a potem dodawanie.
Słucham?
Tak?
Najpierw mnożenie, później dodawanie.
No.
Tak, no mówiłem, mówiłem już przed chwilą.
Przecież ci mówię, że dobrze powiedziałeś, kurwa.
Nie, nie słyszałem,
E, a,
Nie stresuj.
bo kurwa...
tak.
Stres, kurwa, widzisz, to jest, wiesz.
Więc myślę, że jeszcze...
On nadal się zastanawia, powiedz może jedenaście. <laughs> Zobacz, kurwa, on nadal myśli.
Nie, ja się rozmyśliłem akurat, wiesz, o czymś innym myślałem. Nie myślałem o tym akurat, wiesz, o czymś innym myślałem.
Tak, Alan, jedenaście, w porządku, dobrze. W takim razie... E,
A też mi się tak wydaje, powiedział.
no, tak, tak, tak. E, ale ja teraz nie żartuję, nie żartuję.
Nie.
Po prostu bardziej, bardziej, bardziej chodzi o to, jak bardzo się tym,
Nie stresuj go już, Paweł.
sześć, dziewięć, dziewięć.
jak, jak bardzo się tym przejąłeś.
No, pojebałem się. No nie, nie przyjmuję się po prostu.
On nadal liczy, kurwa.
No, wiesz, to, to, to mam nadzieję, że obaj...
Ale memy będą teraz, co?
SHOTYGUN.